W pracy podlegamy wielu przepisom regulującym nasz status jako pracodawcy lub pracownika. Przyjrzyjmy się teraz, jaki wpływ na miejsce pracy oraz sposób zatrudnienia mają przepisy B H P oraz kontrolę instytucji odpowiadających za bezpieczeństwo pracowników i egzekwowanie przepisów związanych również z między innymi ochroną przeciwpożarową czy ochroną środowiska. Pan Artur jest właścicielem myjni samochodowej. Firma dopiero rozpoczynała swoją działalność, dlatego pan Artur nie zatrudniał innych osób. Wszystkie zlecenia był w stanie wykonywać osobiście. W ostatnim okresie reklamy zaczęły przynosić efekty i znacznie wzrosła ilość mytych przez jego firmę samochodów. Bywało i tak, że pan Artur nie był w stanie zrealizować wszystkich zamówień. W związku z tym pan Artur postanowił zatrudnić dwie osoby. Nie był jednak pewien, jaka forma zatrudnienia byłaby najodpowiedniejsza. Wybierając formę zatrudnienia, pan Artur musi sobie odpowiedzieć na następujące pytania. Jakie są formy zatrudnienia? Czy powinien zatrudniać osoby na umowę o pracę czy na umowę cywilnoprawną? Jakie akty prawne regulują kwestie zatrudnienia? Jakie są rodzaje umów o pracę? Która z umów o pracę będzie najodpowiedniejsza dla zatrudnianych pracowników? Jakie będą jego obowiązki jako pracodawcy? Oto, co pan Artur powinien zrobić. Pan Artur powinien wybrać jedną z dwóch możliwych form zatrudnienia na podstawie umowy o pracę lub na podstawie umowy cywilnoprawnej. Powinien przeanalizować cechy tych dwóch możliwości zatrudnienia. Osoby będą zobowiązane do wykonywania pracy pod kierownictwem pracodawcy oraz w miejscu i w czasie wyznaczonym przez tego pracodawcę, czyli pana Artura. Dlatego taka praca powinna być wykonywana w ramach stosunku pracy, czyli na podstawie umowy o pracę. Pan Artur powinien zapoznać się z kodeksem pracy, gdyż to on opisuje wszelkie relacje pomiędzy pracodawcą a pracownikiem. Pan Artur zatrudnia osoby nie znając ich oraz nie wiedząc, jak się potoczą losy jego firmy. Z tego powodu na początek najodpowiedniejsze wydaje się być zatrudnienie ich na umowę o pracę na okres próbny. Ponadto pan Artur powinien przeanalizować kodeks pracy i przepisy branżowe pod kątem obowiązków, jakie musi spełnić jako pracodawca. Do najważniejszych należy zaliczyć odpowiedzialność za organizowanie stanowisk pracy zgodnie z przepisami i zasadami bezpieczeństwa i higieny pracy oraz dbanie o sprawność środków ochrony indywidualnej oraz ich stosowanie przez pracowników zgodnie z przeznaczeniem.
Pani Alicja postanowiła zwiększyć zakres swojej działalności gospodarczej. Zatrudniła dwóch pracowników na umowę o pracę. Decyzja ta okazała się bardzo trafna. Trzy osoby są teraz w stanie zaspokoić wszystkie, nawet mocno zwiększone zamówienia klientów. Niedawno pani Alicja kontaktowała się ze swoim stałym kontrahentem. Dowiedziała się od niego o wzmożonych kontrolach instytucji nadzoru nad warunkami pracy. Taka kontrola może też trafić do jej zakładu. Pani Alicja zaczęła się zastanawiać, co wie na temat systemu ochrony pracy w Polsce. Jakie podjęte lub niepodjęte przez nią działania mogą być kontrolowane przez organy nadzoru? Jakie instytucje nadzoru nad warunkami pracy mogą kontrolować zakład pani Alicji? W jakim trybie mogą dokonać kontroli? Jakie są uprawnienia tych instytucji? Pani Alicja postanowiła zgłębić temat. Niewiedza nie usprawiedliwia nieprzestrzegania prawa. Oto czego się dowiedziała. Zgodnie z Kodeksem pracy nadzór i kontrolę prawa pracy i przepisów bezpieczeństwa i higieny pracy sprawują Państwowa Inspekcja Pracy oraz Państwowa Inspekcja Sanitarna. Państwowa Inspekcja Pracy sprawdza, czy w firmie przestrzegane jest prawo pracy, w tym przepisy i zasady bezpieczeństwa i higieny pracy. Państwowa Inspekcja Sanitarna kontroluje przestrzeganie zasad przepisów higieny pracy i warunków środowiska pracy. Inspektor pracy oraz inspektor sanitarny mogą odwiedzić firmę o każdej porze dnia i nocy. Pani Alicja może się spodziewać kontroli także od Urzędu Dozoru Technicznego, jeżeli firma pani Alicji posiada na wyposażeniu różnego rodzaju specjalistyczne urządzenia techniczne, na przykład podnośnik samochodowy lub wózek widłowy, Państwowej Straży Pożarnej oraz Inspekcji Ochrony Środowiska w celu sprawdzenia przestrzegania przepisów związanych z szeroko pojętą ochroną środowiska, na przykład co robi się z odpadami. Tu coraz szerzej wchodzi nam obowiązek selektywnego zbierania i oddawania odpadów, jak jest prowadzona gospodarka wodno-ściekowa. Pani Alicja bardzo martwiła się możliwą kontrolą, dlatego postanowiła poradzić się znajomej, która także prowadzi własną działalność gospodarczą. Dowiedziała się od niej, że wystarczy znać i stosować wszystkie przepisy i zasady związane z B H P, ochroną przeciwpożarową i ochroną środowiska. Wtedy żadne kontrole nie są straszne. Istnieje wiele regulacji i przepisów, zarówno pracodawcy, jak i pracownicy powinni znać i wypełniać swoje obowiązki. Wtedy obydwie strony mogą czerpać satysfakcję z wykonywanej pracy, a ich produkty i usługi są wysokiej jakości i cieszą klientów. Organy nadzoru kontrolujące firmy spełniają ważną rolę. Powinniśmy rozumieć potrzebę ich prowadzenia.